Tu Kapi27PL. Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Kuchni z Kapim. Dzisiaj testujemy parówki trzech smaków. Tradycyjna potrawa z centrum Szczecina. Parówka na słodko, na kwaśno i na ostro. Pewnie zastanawiacie się, czemu tak długo mnie nie było. Prawda jest taka, że trochę wysiwiałem przez używanie wehikułu czasu z prezydentem naszego kraju, Donaldem Trumpem. Przygotowujemy właśnie parówkę na ostro, żeby nie marnować jedzenia. Robimy ją z makaronem i parówkę testujemy osobno.
Jeden.
Marynujemy parówkę na kwaśno. Kwasek cytrynowy.
Nagrywam.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Na talerz jakiś dam.
No, ale w razie co nagrywam.
Dobra, tutaj paróweczka jest prawie gotowa. Zamieszam, można wyjmować.
Nagrywam jak coś.
Teraz paróweczka na słodko. Z miodem. Ale smaczne. Jakąś muzykę będzie trzeba dodać.
Co nagrywam?
Wypadek przy pracy. Nie boli już.
Teraz.
Teraz parówka ostra. Na talerzyk.
Już nagrywam jak coś w razie.
Teraz dodajemy ostre przyprawy. Ale dobre. Tam zrobi się cięcie. Wcześniej. Dobra, czekaj, teraz tutaj. Zrób cięcie. Mama do mnie napisała. Napisała, kto jest prosem. Fucking Ravers. Na dowód.
Okej. Nagrywam.
Siema. Zanim przystąpimy do testu smaku, chciałem tutaj zapromować jednego z moich znajomych, innych youtuberów. Jest to Blowek. Tutaj jest jego podpis. Może większość z Was go nie kojarzyć, ale warto czasem zapromować mniejszych od siebie youtuberów. Może kiedyś wyniknie z tego jakaś ciekawa współpraca. Na dole macie link do mojego kanału. Pierwsza paróweczka słodka. Z miodem. Pyszna. Czuć na pewno mięso oraz miód. Parówki z miodem to naprawdę ciekawe oraz smaczne połączenie. 8 na 10. Powinni takie produkować. Cięcie.
No już.
Teraz paróweczka kwaśna. Jeszcze doprawię. Co mi szkodzi, jak prawdziwy szczecinianin. Smacznego. Przepyszna. Bardzo dobra. Kwaśna parówka. To zdecydowanie <laughs> nowa przekąska, którą będę spożywać zawsze przed i po szkole. Cięcie.
Dobra, nagrywam.
Dobra. Teraz test ostatniego smaku paróweczki. Paróweczka na ostro. Jeszcze ciepła. Smacznego. Świetna. 10 na 10. W ogóle nie ostra. W ogóle nie jest ostra.
Nagrywam.
Bardzo dobra jest ta parówka. Nie jest ostra akurat. W ogóle nie jest ostra. Dziękuję za oglądanie.